Dzień dobry. Zaczynamy nowy etap w Warszawskim Klubie Kolarskim. Będę starał się przekazywać teraz najświeższe informacje nie za pomocą szybkich składek, jak czyniłem to do tej pory, ale właśnie za pomocą tych nagrań. Mam nadzieję, że będzie mi to szło całkiem nieźle i będziecie słuchać tego, co chciałbym jako prezes Warszawskiego Klubu Kolarskiego przekazać rodzicom, zawodnikom i wszystkim sympatykom Warszawskiego Klubu Kolarskiego. Jak wiecie, co tydzień średnio wysyłałem poprzez szybkie składki informacje dotyczącą naszej działalności. Niestety ta informacja, jak ostatnio zweryfikowałem, docierała do bardzo niewielkiej ilości osób. Wysyłałem około 600 maili, bo taką bazę danych w tej chwili posiadamy, zarówno zawodników, jak i rodziców, jak i trenerów, którzy z nami współpracują. Niestety z tych 600 maili tylko 40 osób odpowiedziało na ostatniego maila, że go przeczytało. W związku z tym nie dziwią mnie różne sytuacje, że część osób jest niedoinformowana o tym, co dzieje się w klubie. No i chcąc to zmienić, pomyślałem sobie, że będę w taki trochę oryginalny sposób nagrywał krótkie informacje dotyczące naszej działalności. Dzisiaj bardzo krótko, bo to pierwsza tego typu okazja. Nie chciałbym przynudzać, więc będę starał się robić to jak najszybciej, jak najkrócej, aby każdy z Was mógł tego odsłuchać o dowolnej porze, a cenne linki będę podawał ewentualnie w komentarzach. Wszystkie filmiki będę zamieszczał na profilu YouTube'owym Warszawskiego Klubu Kolarskiego, który powstał już jakiś czas temu. A więc dwie informacje dzisiaj, poza oczywiście tym wprowadzeniem. Pierwsza informacja to taka, że 21 czerwca, a więc w przyszły weekend, odbędą się otwarte Mistrzostwa Mazowsza w kolarstwie szosowym. Podjęliśmy jako Mazowiecko-Warszawski Związek Kolarski współpracę z Mazowieckim Stowarzyszeniem Kolarskim i na bazie tej współpracy mistrzostwa odbędą się w gminie, w miejscowości Rostkowo, a w gminie Czernice Borowe. Tam już nie po raz pierwszy będą zawodnicy się ścigać. Nie po raz pierwszy ten organizator będzie starał się zorganizować jak najlepsze zawody. Myślę, że wygląda to bardzo przyzwoicie i zachęcająco. Dlatego dla tych osób, które zostają na Mazowszu w następny weekend, zachęcam do odwiedzenia gminy Czernice Borowe i do walki o tytuł mistrza, szosowego mistrza Mazowsza. Zwłaszcza namawiam młodzików i żaków, a to dlatego, że tydzień później w Raszkowie w dniach 28-29 czerwca, to jest w Wielkopolsce, odbędą się Mistrzostwa Polski Szkół Podstawowych w kolarstwie szosowym. Pierwszego dnia odbędzie się jazda indywidualna na czas, Na dystansie bodaj 3 km dla młodszych kategorii i 5 dla starszych. Rywalizują klasy 4-8. No i drugiego dnia mamy wyścig ze startu wspólnego. Będę się starał namawiać do tego, żeby wyjechał na te zawody opiekun grupy młodzików i juniorów młodszych i juniorek młodszych Marcin Wysocki. No i tam mam nadzieję, że uzbieramy ekipę, która będzie mogła tam wystartować. Startują tam zawodnicy podzieleni na roczniki, zgodnie z rocznikami, w jakich są klasy 4, 8. Zachęcam do tego, zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Dzień dobry. Z tej strony Błażej Maresz, prezes Warszawskiego Klubu Kolarskiego. Ostatnio miałem okazję wysłać do wszystkich członków Warszawskiego Klubu Kolarskiego maila poprzez szybkie składki, którego celem było zbadanie efektywności dotarcia poprzez szybkie składki do wszystkich klubowiczów. Niestety okazało się, że tylko 1/10 z Was czyta to, co staram się przekazać o działalności Warszawskiego Klubu Kolarskiego. Pomyślałem zatem, że może będę nagrywał teraz takie właśnie krótkie filmiki, poprzez które będę starał się przekazywać te wszystkie informacje, które do tej pory puszczałem poprzez szybkie składki. Dzisiaj taki filmik próbny. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jeżeli okaże się, że jest to trochę bardziej efektywne od tego, co robiłem poprzez szybkie składki, no to będziemy tą drogą komunikować jako klub wszelkie informacje dotyczące naszej działalności. Dzisiaj krótko dwie informacje do przekazania. W najbliższy weekend, ten zaraz po tym weekendzie, bo dzisiaj mamy piątek, filmik pewnie odsłuchacie najwcześniej w weekend, więc w następny weekend 21 czerwca odbędą się Mistrzostwa Mazowsza w kolarstwie szosowym. Odbędą się one w miejscowości Rostkowo w gminie Czernice Borowe. Mistrzostwa zostaną zorganizowane przez Mazowieckie Stowarzyszenie Kolarskie przy współudziale Mazowiecko-Warszawskiego Związku Kolarskiego. Gorąco zachęcam do udziału wszystkich, którzy nie będą jeszcze łapać wolnych dni przed Mistrzostwami Polski, szosowych Mistrzostw Polski, które będą się tydzień później. Ci, którzy mogą sobie pozwolić na dobre ściganie na Mazowszu, zachęcam do występu na tych mistrzostwach, zwłaszcza żaków i młodzików, którzy tydzień później, bo w dniach 28-29 W Raszkowie będą mieli Mistrzostwa Polski Szkół Podstawowych. Więc zachęcamy do udziału w tych mistrzostwach. Walka o koszulkę mistrza Mazowsza, szosowego mistrza Mazowsza. Impreza odbędzie się w Rostkowie, jak powiedziałem, w gminie Czernice Borowe. Organizatorem Mazowieckie Stowarzyszenie Kolarskie. Będę się starał tam wysłać pewnie jednego z trenerów szosowych, a jak wiecie, trenerami szosowymi są od najmłodszych Marcin Wysocki, od juniorów młodszych Szymon Lachowicz, od najstarszych Józek Mańk, wspierany przez i koordynowany przez Rafała Góraka. Tydzień później, 28-29 czerwca, odbędą się, tak jak powiedziałem, szkolne Mistrzostwa Polski Szkół Podstawowych w kolarstwie szosowym w Wielkopolsce, w Raszkowie. No i tam mam nadzieję, że część naszych zawodników z kategorii młodzik i żak się wybierze. Tam są starty zgodnie z klasami, a więc klasy 4, 5, 6, 7, 8. 5 roczników będzie rywalizować o tytuł Mistrza Polski Szkół Podstawowych. No i myślę, że te Mistrzostwa Mazowsza 21 czerwca będą dobrym testem przed wyjazdem na te mistrzostwa. 28 czerwca odbędą się zawody w jeździe indywidualnej na czas, a dzień później ze startu wspólnego. Zachęcam do startu, do zapisywania się w naszym formularzu, no i potem do uzgodnienia szczegółów wyjazdu, najprawdopodobniej z Marcinem Wysockim, który na te zawody pojedzie. To tyle. Dziękuję i do zobaczenia.